Co się przed chwilą wydarzyło? Przyszedł listonosz i powiedział, że ma przesyłkę od YouTube'a. Przyniósł wynagrodzenie za ten poprzedni film, który nagrałem po tym, jak ten Dzióbka z Onetu i Sznepfowa z TVP mnie zaatakowali. No i to jest właśnie to wynagrodzenie. Mówiłem wtedy, że bardzo się cieszę, że oni nagrywają, czy też mówią, czy też zamieszczają gdzieś o mnie takie bzdury, bo zawsze z tego dyszka dla mnie wpadnie. No ale trochę nie doszacowałem, bo przynieśli więcej. Dokładnie to wpadło. Trzeba to będzie, dokładnie to trzeba będzie przeliczyć, ale 33 tysiące złotych przyniósł poprzedni filmik od Dzióbki i Sznepfowej, więc bardzo dziękuję. Będziemy to sobie liczyć. Liczę na kolejne strzały do pustej. Teraz piłkę wystawił mi Czuchnowski z Gazety Wyborczej, a wraz za nim Onet. I muszę powiedzieć, że to jest nie tylko strzał do pustej, tylko to jest w ogóle strzał do pustej z piłki ustawionej na linii bramkowej. To już trzeba być arcypierdołą, żeby nie trafić. No i no cóż, trafię.